Odpowiedź Wilków Morskich 26-17 i do
Zapraszam.
Guys with the right intentions in the same.
4 punkty zdobył w tej kwarcie. Rozstrzygnęły się losy tego meczu.
Zgadza się. No.
Ile ptaków, ile burz, nie ma blizny, skąd wiedzieć już.
Która
Radio Złote Przeboje C 96,6 FM.
Kowalewskiego. Japonii, bo w Nagoi polscy siatkarze problemów nie unikają, ale
Majestat boski. To właśnie dlatego, że w tym ponieważ
Dobry Bóg znów daje siłę.
Sam sobie zbudowałem karcer albo wstawiłem pranie, jak chusteczka była w pralce, jo. Czuję.
Jak to ich powołanie wyglądało i jak teraz trwa ich kapłaństwo?
22-25. Polacy grają w Japonii w kratkę. W czwartym secie kilka punktów z rzędu przy zagrywce Kamila Semeniuka dało prowadzenie 9-1.
Are de justiție să te ardă focul ca pietănaș.
<laughs> Călăbușul juca la Savoy revista tot mai luxuriante, la care
Wiedziane donosi.
It's gonna come right back to this.
Bardzo ciekawy egzemplarz radia firmy Diora z Dzierżoniowa. Jest to radio GIEWONT DMP-413, oczywiście w kolorze białym. Z reguły były to czarne egzemplarze, tutaj jest biały, bardzo rzadko spotykany, można powiedzieć taki trochę biały kruk. Ciężko powiedzieć, jak to się wydarzyło, że Diora taką serię puściła, nie wiem. Mam wrażenie, że to było, nie wiem, na czyjeś polecenie. Może ktoś partyjny po prostu zażądał, żeby taką serię wypuścić. Ciężko powiedzieć. Ciekawostką tutaj tego radia jest to, że cały tutaj z zewnątrz jest praktycznie inny niż pierwowzór. Tutaj nawet ta gumka, która w czarnym egzemplarzu jest czarna, tutaj jest biała. Taki detal. Tutaj nawet ta końcówka tutaj też jest biała. W egzemplarzu czarnym są też czarne. Nawet skala, która jest w tamtym egzemplarzu czarna, tutaj ma nadruki białego koloru. Także ciekawy egzemplarz, bardzo fajny. Nawet z tyłu, tutaj jak spojrzymy do tyłu, to widać, że nawet ten panel tylni, który z reguły jest taki trochę paździerzowy, brązowy, jest biały. Także tutaj Diora się postarała bardzo mocno o to, żeby zrobić go praktycznie całego w kolorze białym. Nawet tutaj to wejście na magnetofon i gramofon też jest w kolorze białym. Przewód sieciowy razem z wtyczką też jest koloru białego, także bardzo